Hej, hej, witam serdecznie w kolejnym rozkładzie na kanale. Bardzo miło, że tu jesteś. Dzisiaj spojrzymy sobie, kto nie może o tobie zapomnieć i kto ciebie aktualnie wspomina, czy gdzieś tam, no właśnie w swojej pamięci przywołuje. Zobaczymy sobie, kim jest ta osoba i czego możesz się spodziewać po niej, czyli czy potencjalnie może powrócić albo chcieć skontaktować się z tobą. Zobaczymy sobie właśnie, co w jego zamiarach, czy też jej zamiarach. Także serdecznie zapraszam. E, przypomnę tylko jeszcze, że każda karta w tym rozkładzie ma swój aspekt, swoje znaczenie, więc warto pozostać do końca i posłuchać całości tego nagrania, e, żeby mieć pewną, e, pełną raczej, e, pełną wizję tego, co tutaj się nam, e, a raczej kogo, e, kto nie może nas zapomnieć. E, I na, poz- na pozycji pierwszej, e, zaczynając na rozkład, e, dwójka buław, e, czyli taka jasna, konkretna odpowiedź, kim jest ta osoba. To jest osoba, która, można by rzec, ma głowę w przyszłości. Czyli, czyli żyje gdzieś tam przyszłością, ale ma problemy z podjęciem decyzji. Ty na pewno wiesz, o kim mowa. Ta osoba to jest ktoś, kto wciąż rozważa, co by było gdyby, ale rzadko rusza z miejsca. Mam wrażenie, że ambitna, ale jednocześnie rozdarta. Z jednej strony chce więcej, czy to podróży, czy emocji, czy zmian, z drugiej boi się wypaść z komfortu. Więc to jest ktoś, kto długo przegląda oferty wyjazdów, ale nigdy nie kupuje biletu. To może być mężczyzna w wieku dwudziestu pięciu do czterdziestu lat, raczej spokojny w obyciu, ale z tą iskrą, którą trudno zapomnieć. Ktoś, kto dużo mówił o planach, ale rzadziej je realizował. Ten ktoś robił wrażenie. Niekrzykliwy, ale konkretny, schludny, uporządkowany, chociaż momentami szalony wręcz i wydaje się, że taki właśnie, że jego życie w ogóle nie było poukładane. Często nosił stonowane kolory. Możliwe, że lekko taki artystyczny, czyli na przykład jakieś, nie wiem, zeszyty do notatek, czy jakieś takie, no właśnie twórcze rzeczy. Natomiast jego ruchy bardzo kontrolowane, spojrzenie takie całkiem skupione i najprawdopodobniej nie była to przypadkowa znajomość między wami. Dwie buławy wskazują, że wasze drogi przecięły się w miejscu, gdzie trzeba było coś razem zorganizować.
Zaplanować albo współdziałać razem. Może jakaś uczelnia czy praca projektowa, może podróż właśnie, o tym co mówiliśmy, może jakaś działalność online. To mogła być relacja na odległość albo ktoś, z kim było dużo rozmów o przyszłości e, przez jakiś czat, przez wiadomości, ale brakowało przejścia do czynów, brakowało spotkań, czy w ogóle spotkania e, i brakowało tego właśnie wyjścia zza szklanego ekranu do, do wiadomości, znaczy do właśnie do czynów takich, do, do fizycznego kontaktu. To była osoba, która pobudzała twoją wyobraźnię. Była między wami chemia, ale też pewna niepewność, bo ona zawsze coś planowała. Coś kiedyś miało się wydarzyć. Czyli wiesz, za tydzień pojedziemy, za tydzień spotkamy się, za tydzień coś tam, za miesiąc będziemy gdzieś tam. Natomiast to tak przemijało ten czas i ostatecznie nic nie dochodziło. Albo naprawdę cząstka tylko tych rzeczy. Więc to, czego brakowało w tej relacji, to działania. Bo dwie buławy to jest ktoś, kto patrzy na świat z balkonu i mówi, że wszystko przed, przed nami, stojąc na balkonie, ale nie schodzi na dół i nie idzie razem z tobą. Czyli to jest takie właśnie zawieszenie, można by rzec. To jest też może powód, dla którego ty z tej relacji zrezygnowałaś i tej relacji już nie ma w twoim życiu. Natomiast on, <laughs> no to tak jest strasznie, strasznie dziwny typ człowieka, bo, bo cały czas o tej myśli, znaczy z jednej strony no dziwny, w takim sensie, że wiesz, no miał czas, mógł działać, a nie wykorzystał tego i teraz myśli, no to mógł, mógł myśleć i raczej, raczej robić właśnie w momencie, w którym się znaliście, a nie teraz już jak są, jak jest rozlane mleko, nie? Jeżeli chodzi o to, jaki był ten kontakt, tutaj dwójka mieczy, to pokazuje, że ta relacja była mocno zawieszona. Bardzo niepełna, niedokończona, wiecznie wisząc w próżni. Karta dwóch mieczy pokazuje, że pomiędzy wami było silne napięcie emocjonalne, ale żadna ze stron nie miała odwagi albo gotowości, żeby ją, żeby je rozbroić. To mogła być znajomość, która balansowała na granicy przyjaźni i czegoś więcej. Czyli flirt, ciche porozumienie spojrzeń, rozmowy między słowami, ale bez konkretnego ruchu naprzód. To jest cały czas motyw, który się tutaj przewija. Obie strony wiedziały, że no coś jest na rzeczy, ale no nic z tego konkretnego nie wychodziło niestety.
I dla osób postronnych mogliście wyglądać jak zwykli znajomi. Może trochę zbyt intensywnie się obserwujący, może nieco zbyt często łapiący kontakt wzrokowy, ale bez otwartego działania. Nie było tu dramatu ani wielkich scen, a raczej cicha wojna emocji. Więc możliwe, że to wszystko między wami działo się właśnie tak troszkę podskórnie w trakcie trwania jakiegoś, nie wiem, projektu czy wyjazdu. Gdzieś, gdzie widzieliście się razem, albo właśnie online też może, więc mieliście taki kontakt, można by powiedzieć właśnie niebezpośredni. No i to nie poszło dalej głównie dlatego, że tutaj był brak decyzji, nie? Brak działania z obu stron, ale przede wszystkim z jego, bo on też dużo obiecywał, mam wrażenie, dużo mówił, dużo gadał, a nic z tego nie wychodziło i to jest, to jest taki największy mankament tej relacji. Dlatego też myślę właśnie, że odpuściłaś. Natomiast na pozycji trzeciej, co sprawiło, czy co sprawia, że ta osoba nie może o tobie zapomnieć, no i to jest no, karta idealna wręcz w tym, znaczy idealna, no w takim sensie związkowym idealna. To jest ciekawe, bo ten rozkład pokazuje, że ona gdzieś tam myślała o tobie całkiem poważnie, całkiem tak realnie, no ale mimo wszystko brak było tej decyzji. I jestem ciekawy, z czego to wynikało, bo to tak jakby pokazuje, że intencje były szczere, a zamiary były dobre, natomiast brakowało tego ruchu. No i pytanie, skąd to mogło wynikać? No zobaczymy jeszcze zaraz. Natomiast faktycznie trójka, znaczy dziesiątka kielichów, dziesiątka pentakli na trzeciej pozycji, no mówi dosłownie, ta osoba widziała w tobie przyszłość. Ta karta to jest, no, to jest karta długofalowego bezpieczeństwa, domu, rodziny, stabilizacji. Ta osoba nie może o tobie zapomnieć, ponieważ byłaś dla niej kimś, z kim mogła zbudować coś bardzo realnego, coś trwałego. No ona widziała w tobie rodzinę, widziała dom, że, że możecie ten dom postawić razem. Czy to fizyczny, ale też oczywiście taki bardziej metaforyczny dom. I z tego balkonu cały czas o tym myślała, widziała. Natomiast no nigdy nie podeszła, żeby te fundamenty tego domu wbudować. I to jest ten problem. Natomiast właśnie, no to jest ciekawe, bo ja myślałem trochę tutaj tak, że z początku, że okej, ona miała gdzieś tam jakieś zamiary, coś tam, coś tam, ale w sumie nic z tego nie wyszło, dlatego, że nie, nie działała, ale dlatego, że no to było może gdzieś tam taka gra, nie? Manipulacja troszkę. Natomiast no dziesiątka kielichów, to, znaczy dziesiątka pentakli, to, to nie jest tego typu karta.
Więc to mogło wynikać z jakichś czynników innych troszkę niż taka typowa gra, manipulacja i tak dalej. Ale to, to mnie dziwi, bo no szczerze powiedziawszy zachowanie takie właśnie godne kogoś, kto chce kogoś zmanipulować, chce po prostu tak trzymać kogoś na dystans i kontrolować te relacje. Natomiast tutaj troszkę odwrotnie się to pokazuje i, i to jest, no trochę mnie zadziwia wręcz. Więc ta osoba aktualnie może myśleć o tobie w kontekście tego, co straciła. Życia, które mogło być pełne domowego ciepła, wspólnego, wspólnej codzienności. Może wyobrażała sobie ciebie jako osobę, z którą wprowadza się do mieszkania, urządza kuchnię, rozmawia wieczorami o rachunkach i marzeniach. To takie, o takiej codzienności po prostu. I możliwe, że ta osoba miała właśnie na sobie jakiś wpływ zewnętrzny, jakąś może poprzednią relację, coś, co sprawiało, że nie mogła w tym momencie tego, tej relacji faktycznie w praktyce stworzyć. Więc ten kontakt był, może czasami urywany, ale był. No ale ostatecznie no nic z tego nie wychodziło, bo, bo nie było tego działania. Były plany, ale nie było działania. W międzyczasie pamiętaj, że jeżeli potrzebujesz bardziej indywidualnego wglądu, czy szczegółowej odpowiedzi związanej z twoim życiem, może chcesz zapytać o zamiary czy intencje jakiejś osoby, to zapraszam cię na duchowy kierunek kropka p l, bo tam znajdziesz moje czytania indywidualne, które są bardziej właśnie skrojone na sytuacje osobiste, indywidualne. Także serdecznie zapraszam. A tymczasem przejdźmy do pozycji czwartej, na której pojawia się nam dziewiątka mieczy, czyli bezsenność, czyli pobudki w nocy. A tutaj w kontekście tego, jak to przeżywa teraz. No, karta bardzo, bardzo jasna, jasno mówiąca o tym, co dzieje się aktualnie u niego. I to jest ciekawe, bo znów wracamy do tego wątku, że on przeżywał to naprawdę. On przeżywał to e, szczerze, bo gdyby, wiesz, gdyby on udawał, gdyby on grał, no to po skończeniu tej relacji on by powiedział, okej, no dobra, skończyło się, dobra, w dupie to mam, idę sobie dalej i znajdę sobie kolejną jakąś, e, że tak powiem, kobietę. Natomiast, no, on nie może spać, on się budzi w nocy, on w snach, pojawiasz mu się w snach. No i w tym kontekście, no to nie wygląda jak relacja, która właśnie była manipulacją. To wygląda jak coś prawdziwego. Tylko, no z czego mógł wynikać ten brak tych działań? To jest największe pytanie. Ja jestem też ciekaw, jak ty to odbierałaś, bo no pewnie już gdzieś tam wiesz też, o kogo chodzi, nie? Bo no raczej to nie jest coś, co zdarza się codziennie, że jakaś e, codziennie jakaś inna osoba do naszego życia przychodzi i powiedzmy e, jest nami zainteresowana. Natomiast no to jest osoba, z którą dużo pisałaś przede wszystkim i, i gdzieś tam na pewno już w twojej głowie się ona pojawia. Natomiast ona w tym momencie faktycznie nie może spać.
Być może przypisuje sobie winę za to, że, że nic nie zrobiła. No po części to jest, no nie chcę tak troszkę może zwalać na, na tą osobę, yy, szczególnie dlatego, że te uczucia czy, czy intencje są dosyć szczere, ale no, no po części tak jest, że to jest jej wina, nie? No bo kogo innego, jeżeli ona coś planowała i nie działała, no to ciężko to mówić o winie kogoś innego. To jest trochę samozadręczanie w tym momencie. Natomiast no, zdaje się, że nikt jej nie przypomina o tobie, ale, ale ona sama pamięta. Ten mężczyzna, w sensie ta osoba. No, więc yy, dosyć ciekawe czytanie, bo ja spodziewałem się, że tutaj będzie faktycznie gdzieś będziemy bardziej orbitować wokół osoby, która no zwyczajnie chciała cię zmanipulować yy, tą swoją grą, takiego, takiego udawania, że, że gdzieś zależy mu tej osobie. Natomiast mamy sytuację, w której osoba jest dosyć yy, jednak dotknięta przez to, że to tak się potoczyło jednak. E, czy ma zamiar wrócić e, na pozycji piątej Królowa Buław? E, to jest ciekawa karta, bo to jest karta inicjatywy, odwagi, chęci działania. I to jest ciekawe, bo to pokazuje, że ta osoba się odezwie. No ja też się nie dziwię, bo jeżeli ona tak się zadręcza, jeżeli ona nie może spać, jeżeli ona śni o tobie, no to w końcu coś musi zrobić. Mogłaby oczywiście nie robić nic, ale jest to okropnie ciężkie. No bo pomyśl sobie, że wiesz, myślisz o kimś, masz o nim sny i tak dalej, i tak dalej. No ciężko tego nie zrobić. Jeżeli ma możliwość kontaktu, chociażby przez tą wiadomość głupią, to bardzo możliwe, że zrobi to. Skontaktuje się z tą osobą z przeszłości i postara się nakłonić ciebie, można tak rzec, do, do spróbowania jeszcze raz. Nie wiem, czy konkretnie jakieś, wiesz, relacje głębszej, ale spróbowania kontaktu chociaż. Popisania chociaż chwilę. Zobaczenia, jak wam się pisze, czy, czy po, tej, po tym czasie, wiesz, to, to ma jakiś sens w ogóle. Czy nie zmieniliście się jakby zbyt mocno, żeby... No bo może po jakimś czasie, jak się zmieniliście, to już nie, nie czujecie tego do siebie co kiedyś. Albo on nawet nie czuje, bo, bo nie wiem, czy ty czułaś, ale on czuł na pewno. Natomiast y, kapłan na pozycji szóstej mówi o tym, że ta relacja miała ci czegoś nauczyć. Przede wszystkim o sobie, o wartościach, o tym, czego naprawdę szukasz w drugim człowieku. Więc to nie była relacja przypadkowa. Była po to, żebyś zobaczyła, jak ważna jest zgodność fundamentów, jak ważny jest szacunek, odpowiedzialność, e, stabilność.
To, czy obie osoby są gotowe zbudować coś trwałego. To jest ogromnie ważne. I ten ktoś nie był gotowy na to, co ty już wtedy miałaś w sercu. I właśnie ta różnica sprawiła, że między wami nie udało się. Więc ta osoba dzisiaj raczej nie ma miejsca w twoim życiu. Na pewno nie w tej formie jak kiedyś. Widzę to tak, że postawiłaś granice i że odcięłaś się od tego. I powiem szczerze, tak powinno zostać. Nawet jak będzie próba kontaktu, nawet jak ta osoba cierpi, niestety dla niej musisz odpuścić tę relację. Nawet jeśli będzie próbowała się skontaktować, będzie próbowała przekonać, że coś jeszcze z tego może być, to radziłbym w to się nie plątać z powrotem. Oczywiście nie zamykaj się całkowicie, nie, na to wszystko, ale wiesz, podejdź z rozwagą, rozwagą do tego i, i postaraj się gdzieś tam nie plątać znów w to, co było, bo, bo to sprawi, że tak naprawdę tak, no, dla relacji znowu będzie to samo. Znowu będzie brak działania. Może trochę, trochę, że tak powiem, lepszy, czyli ta osoba trochę bardziej zacznie działać, ale nadal to samo będzie dla relacji. Dla ciebie będzie to oczywiście zbyt mało działania, no a dla niego znów to będzie trud, żeby cokolwiek zrobić. I ostatecznie znowu gdzieś tam rozstaniecie się, znaczy no, zakończycie kontakt może bardziej, no i to jeszcze bardziej e, rozszarpie tę ranę na, na tym człowieku. Więc tylko pogorszy ten stan na jakiś czas znowu i, i to nie będzie nic dobrego. Więc moją radą jest to, a raczej radą tarota jest to, żeby puścić ten temat, żeby puścić tę osobę i, i gdzieś tam, nawet jeżeli ona będzie próbowała wracać, to, to nie robić tego. Nie wracać i odpuścić. Poszukać szczęścia gdzieś indziej. Bo to szczęście jest, tylko kwestia, żeby też nie szukać desperacko i, i zdawać sobie sprawę, że na świecie jest dużo osób, a co ważne, można też żyć samemu dobrze. Także no tutaj warto odpuścić po prostu. A teraz serdecznie dziękuję i oczywiście życzę pięknego dnia, wspaniałej pogody. No i oczywiście, jeżeli masz ochotę, to zapraszam Cię na duchowy kierunek kropka p l, jeżeli potrzebujesz rozkładu indywidualnego. Dziękuję serdecznie za osłuchanie, za uwagę, no i oczywiście do usłyszenia. Hej!